W świecie analityki predykcyjnej zaroiło się od nazwiska Hiana Anende, 14-letniego chłopca, który zaimponował wszystkim swoją niesamowitą umiejętnością przewidywania przyszłych wydarzeń z niezwykłą dokładnością, nazywany chłopcem, który wiedział za dużo. Hian zyskał międzynarodowe uznanie dzięki swoim imponującym przewidywaniom, potwierdzonym zarówno przez ekspertów, jak i opinię publiczną. Jego najnowsza prognoza, sporządzona w 2023 roku, przewiduje, że w 2024 roku w Ameryce nastąpi poważny kryzys gospodarczy, wywołując falę uderzeniową w świecie finansów. Ale co napędza zdolność tego młodego geniusza do przewidywania nieprzewidywalnego? A co jego najnowsza prognoza oznacza dla przyszłości amerykańskiej gospodarki? W tym filmie zagłębiamy się w fascynującą historię Hiana Anende i jego niezwykłą przepowiednię. Badamy podstawy naukowe stojące za jego przewidywaniami i ich znaczenie dla przyszłości Stanów Zjednoczonych. Hian Anand stał się synonimem precyzji i wnikliwości w dziedzinie analityki predykcyjnej, jako pionier w dziedzinie analityki danych i sztucznej inteligencji. Anand poświęcił lata na badanie złożonych wzorców i korelacji rządzących działaniem świata. Jego niesamowita umiejętność dokładnego przewidywania przyszłych wydarzeń zapewniła mu reputację jednego z najbardziej zaufanych i poszukiwanych prognostów w branży. Od przewidywania wzrostu gigantów handlu elektronicznego po przewidywanie wpływu globalnych zmian gospodarczych, dokładność Anende jest po prostu zdumiewająca. Jego specjalistyczna wiedza jest poszukiwana przez szereg wpływowych organizacji, od międzynarodowych korporacji po agencje rządowe, a wszystkie pragną skorzystać z jego ogromnej wiedzy i spostrzeżeń. To, co sprawia, że przewidywania Hiana Anende są tak istotne, to nie tylko jego imponujące CV i referencje, ale także jego wyjątkowa umiejętność syntezy złożonych danych i identyfikowania ukrytych trendów, które inni mogą przeoczyć. Jego przewidywania opierają się nie tylko na danych, ale także na głębokim zrozumieniu ludzkich zachowań i skomplikowanych sieci relacji, które kształtują nasz świat. Kiedy patrzymy w przyszłość, jasne jest, że przewidywania Anende będą bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Dzięki jego niezrównanemu doświadczeniu i precyzji jego prognozy na rok 2024 mogą zmienić zasady gry. W tym filmie zagłębiamy się w szczegóły jego przepowiedni, badając, co to oznacza dla przyszłości Stanów Zjednoczonych i jakie ma konsekwencje dla osób prywatnych, firm i rządów, gdy świat stoi przed bezprecedensowymi wyzwaniami XXI wieku.
Hian Anand, znany futurysta, przyjrzał się uważnie obecnemu stanowi rzeczy i zidentyfikował znaczący trend, który ukształtuje przyszłość Ameryki w 2024 roku. Zidentyfikował idealną burzę czynników, które będą miały głęboki wpływ na gospodarkę, politykę i społeczeństwo wiejskie. Od niszczycielskich zmian klimatycznych, które w dalszym ciągu sieją spustoszenie na planecie, po pojawienie się przełomowych technologii, które wywracają do góry nogami tradycyjne gałęzie przemysłu, świat zmienia się w niespotykanym dotąd tempie. Pandemia COVID-19, która spustoszyła świat, przyspieszyła tę zmianę, zmuszając narody do dostosowania się do nowej rzeczywistości i powodując globalną ponowną ocenę priorytetów. Gdy świat zmaga się z konsekwencjami tych wyzwań, Anand zidentyfikował krytyczny moment, który określi bieg przyszłości Ameryki. W swojej prognozie na 2024 rok podkreśla przecięcie tych światowych trendów i konsekwencje, jakie będą one miały dla amerykańskiej gospodarki, polityki i społeczeństwa. Jakie będą główne czynniki napędzające tę zmianę? Jak wpłynie to na przeciętnego Amerykanina i co można zrobić, aby złagodzić konsekwencje? W następnej części szczegółowo przeanalizujemy przewidywania Anende i przeanalizujemy potencjalne implikacje dla przyszłości Ameryki. W miarę jak przepowiednia Hiana Anende się rozwija, ukazuje surową rzeczywistość przyszłości, w której Ameryka zmaga się z konsekwencjami własnych działań. Słowa chłopca są ostrym ostrzeżeniem, wezwaniem do działania i wzywają Amerykę, aby uważnie przyjrzała się własnemu odbiciu i skonfrontowała się z surową prawdą, jaka przed nią stoi. Wizja przedstawia naród pogrążony w kryzysie, w którym niegdyś sławne filary demokracji upadają pod ciężarem podziałów, nierówności i degradacji środowiska. W tej dystopijnej przyszłości amerykański sen jest odległym wspomnieniem, zastąpionym przez trudną rzeczywistość biedy, głodu i rozpaczy. Niegdyś błękitne niebo jest teraz spowite wieczną mgłą zanieczyszczeń, a niegdyś zielone krajobrazy są teraz jałowe i opuszczone. Prognoza ta surowo przypomina o niszczycielskich konsekwencjach niepowodzenia Ameryki w rozwiązaniu jej najpilniejszych problemów, od zmian klimatycznych po nierówności społeczne. Wizja Anende to nie tylko ponure ostrzeżenie, ale wezwanie do działania, wzywające Amerykę do przejęcia kontroli nad własnym losem i naprawienia zła z przeszłości.
To przypomnienie, że przyszłość nie jest wyryta w kamieniu i że wybory podejmowane dzisiaj przez Amerykę będą kształtować świat jutra. Czy Ameryka posłucha ostrzeżenia, czy też będzie podążać ścieżką zniszczenia, na zawsze uwięziona w cyklu samozagłady? Tylko czas powie. Gdy zagłębiamy się w zawiłe szczegóły przepowiedni 14-latka, nie możemy powstrzymać się od zastanawiania się, jakie będą implikacje dla wyborów w 2024 roku. Żywy opis świata, w którym politycy współpracują i nie ma już walki, jest przedstawiony przez chłopca kusząca, ale i przerażająca perspektywa. Jeśli przyjrzymy się obecnemu stanowi amerykańskiej polityki, trudno zignorować głębokie podziały i partyzancki impas, które nękają ten kraj w ostatnich latach. Pomysł, że politycy nagle odłożą na bok dzielące ich różnice i będą współpracować, jest utopijną wizją, która wydaje się prawie niemożliwa do osiągnięcia. Być może jednak przepowiedni chłopca nie należy rozumieć dosłownie, ale raczej jako metaforę konieczności zasadniczej zmiany w podejściu polityków do sprawowania rządów. Wraz z rosnącą polaryzacją społeczeństwa amerykańskiego jasne jest, że kraj pilnie potrzebuje nowego podejścia do polityki. Wybory w 2024 roku będą kluczowym momentem w historii Ameryki, a ich wynik będzie prawdopodobnie miał dalekosiężne konsekwencje dla przyszłości kraju. Jeśli przepowiednie chłopca potraktować jako ostrzeżenie, być może nadszedł czas, aby politycy ponownie przeanalizowali swoje priorytety i popracowali nad znalezieniem wspólnej płaszczyzny porozumienia. W końcu, jak to elokwentnie ujął chłopiec, świat jest jak wielka układanka i musimy ułożyć elementy w całość, żeby zadziałała. Zbliżają się wybory prezydenckie w 2024 roku, a krajobraz staje się cyfrowym polem bitwy jak nigdy dotąd. Szczególnie media społecznościowe stały się kluczowym czynnikiem współczesnych wyborów, a cykl 2024 roku nie będzie wyjątkiem. Od kampanii kandydatów po organizacje partyjne sieci społecznościowe stały się niezbędnym narzędziem rozpowszechniania informacji, mobilizowania zwolenników i kształtowania opinii publicznej. Wraz z pojawieniem się tzw. internetowych komór echa platformy mediów społecznościowych również stały się wylęgarnią dezinformacji, przez co coraz ważniejsze staje się, aby obywatele byli krytyczni i dobrze poinformowani. Podczas tych wyborów media społecznościowe odegrają znaczącą rolę w kształtowaniu narracji i programu, a kandydaci będą korzystać z tych platform, aby nawiązywać bezpośredni kontakt z wyborcami, dzielić się swoją polityką i humanizować swoje historie.
Ważną rolę odegrają także cyfrowi influencerzy, gwiazdy i liderzy opinii, często promując własne programy. Sama ilość informacji i dezinformacji będzie przytłaczająca, co sprawi, że wyborcy będą musieli zachować rozeznanie i czujność. Ponadto platformy mediów społecznościowych będą kluczowym polem bitwy w przypadku reklam kampanii, a kandydaci i ich zwolennicy wydają miliony na reklamy ukierunkowane, aby dotrzeć do określonych grup demograficznych. Granica między treściami płatnymi i organicznymi będzie coraz bardziej się zacierać, co utrudni wyborcom rozróżnienie między przekazami autentycznymi i sponsorowanymi. W miarę rozwoju sezonu wyborczego media społecznościowe będą istotnym narzędziem kształtowania opinii publicznej, mobilizowania zwolenników i wpływania na wynik głosowania. Niezwykle istotne jest, aby wyborcy byli świadomi roli mediów społecznościowych w tych wyborach i wykształcili krytyczne spojrzenie umożliwiające poruszanie się po wirtualnej debacie. W miarę zbliżania się wyborów prezydenckich w 2024 roku, świat przygotowuje się na nową erę amerykańskiego przywództwa. Jednym z najważniejszych aspektów wyborów będzie stanowisko kandydatów w sprawie polityki zagranicznej. Stany Zjednoczone od dawna są światowym supermocarstwem, a ich decyzje w zakresie polityki zagranicznej mają dalekosiężne konsekwencje dla świata. Następny prezydent będzie musiał poruszać się po złożonej sieci stosunków międzynarodowych, od wieloletnich sojuszników po wschodzących przeciwników, stawiając jednocześnie czoła palącym globalnym wyzwaniom, takim jak pandemie, zmiany klimatyczne i niestabilność gospodarcza. Doktryna polityki zagranicznej kandydatów będzie prawdopodobnie kształtowana przez ich wartości, światopogląd i doświadczenie. Niektórzy mogą priorytetowo traktować silną obecność wojskową, podczas gdy inni mogą kłaść nacisk na dyplomację i współpracę międzynarodową. Niektórzy mogą być bardziej skłonni do angażowania się w umowy wielostronne, podczas gdy inni mogą preferować podejście bardziej jednostronne. Na stanowisko kandydatów w polityce zagranicznej wpływ będzie mieć także zmieniający się krajobraz globalny, w tym potęga Chin, wycofywanie się z Bliskiego Wschodu i trwający konflikt na Ukrainie. Zdolność kandydatów do równoważenia sprzecznych interesów, zarządzania kryzysami i dostosowywania się do szybko zmieniającego się świata będzie miała kluczowe znaczenie dla ich sukcesu. W miarę trwania sezonu wyborczego konieczne będzie zwrócenie szczególnej uwagi na programy polityki zagranicznej kandydatów i ich wizję roli Stanów Zjednoczonych w świecie. Wybory dokonane w nadchodzących latach będą miały trwały wpływ na stosunki kraju, jego pozycję na arenie międzynarodowej i życie obywateli.
Czy pomysł przepowiedni Hijana Anende się spełni? Przerażająca wizja katastrofalnego kryzysu gospodarczego w 2024 roku może mieć dalekosiężne i niszczycielskie konsekwencje. Gospodarka światowa pogrążyłaby się w chaosie, z masową utratą miejsc pracy, załamaniami na giełdach i wyniszczającym kryzysem kredytowym. Skutki będą odczuwalne w całym kraju, małe firmy będą walczyły o przetrwanie, a duże korporacje staną w obliczu bankructwa. Amerykanie będą zmuszeni zacisnąć pasa w obliczu gwałtownego wzrostu inflacji i spadku wartości dolara. Klasa średnia zostałaby nieproporcjonalnie dotknięta, wiele rodzin stanęłoby w obliczu ruiny finansowej i niepewności. Koszty społeczne i emocjonalne byłyby ogromne, a poziom lęku i stresu był rekordowy. Prognoza rodziłaby także pytania o rolę rządu i skuteczność obecnej polityki gospodarczej, przy czym krytycy wskazywałyby na brak przygotowania i nierozwiązanie podstawowych problemów, które doprowadziły do kryzysu. Świat byłby zmuszony do ponownego zbadania obecnego systemu gospodarczego i poszukiwania nowych rozwiązań pośród chaosu. Aby przetrwać i prosperować w nowym krajobrazie gospodarczym, kluczowe znaczenie miałaby szybka adaptacja osób fizycznych i przedsiębiorstw, wykorzystująca odporność, kreatywność i innowacyjne myślenie. W miarę realizacji prognoz Aijana Anana na rok 2024 konsekwencje dla gospodarki światowej są poważne. Znacząca dewaluacja dolara amerykańskiego i wzmocnienie chińskiego juana wywołałyby falę uderzeniową w świecie finansów. Amerykański eksport stałby się bardziej konkurencyjny, zwiększając popyt na rynkach zagranicznych. Jednak słabszy dolar spowodowałby również wzrost kosztów importu, prowadząc do wyższych cen dla konsumentów i potencjalnie wywołując inflację. Umacniający się juan zapewniłby Chinom znaczną przewagę w handlu międzynarodowym, zwiększając konkurencyjność ich produktów i potencjalnie zakłócając globalne łańcuchy dostaw. Konsekwencje dla rynków wschodzących byłyby znaczące i miałyby wpływ na wartość ich walut i stabilność ich gospodarek. Zmiana może doprowadzić do ponownej oceny światowego porządku gospodarczego, w ramach której kraje dokonają przeglądu swoich stosunków handlowych i sojuszy strategicznych. Firmy, rządy i inwestorzy będą musieli szybko dostosować się do zmieniającego się krajobrazu. Osoby przygotowane na sprostanie wyzwaniom i możliwościom, jakie stwarza nowa rzeczywistość gospodarcza, będą dobrze przygotowane do prosperowania w nadchodzących latach. Oprócz implikacji gospodarczych prognoza Anana na rok 2024 ma znaczące konsekwencje dla środowiska i wysiłków na rzecz zmiany klimatu.
Zmiana globalnej dynamiki władzy i pojawienie się nowych przywódców mogą zmienić światowe podejście do kwestii środowiskowych. Ponieważ Stany Zjednoczone mogą utracić pozycję lidera w łagodzeniu zmiany klimatu, świat może pozostać bez jednolitego głosu, który mógłby zająć się tą pilną kwestią. Może to skutkować chaotyczną i nieskuteczną reakcją międzynarodową, co zamknie okno na podjęcie znaczących działań. Reorientacja globalnych priorytetów może doprowadzić do spadku inwestycji w energię odnawialną i zrównoważone technologie, opóźniając postęp i zwiększając zależność od paliw kopalnych. Zmiany w światowych wzorcach handlu i stosunkach gospodarczych mogą ograniczyć współpracę międzynarodową w kwestiach środowiskowych, powodując załamanie globalnych ram radzenia sobie ze zmianami klimatycznymi. Prognozy Ajana Annana na rok 2024 podkreślają potrzebę zdolności adaptacyjnych i innowacji, aby sprostać przyszłym wyzwaniom. Technologia i innowacje będą miały kluczowe znaczenie w kształtowaniu przyszłości Ameryki, a postępy w sztucznej inteligencji, internecie rzeczy i technologii blockchain zrewolucjonizują wiele branż. Dokładność przewidywań Annana będzie jednak zależała od wielu czynników, w tym działań światowych przywódców, postępu technologicznego i odporności światowej gospodarki. Ostatecznie przepowiednia Annana służy jako ostrzeżenie i wezwanie do działania. Podkreśla znaczenie sposobu myślenia, który jest ciekawy, elastyczny i zaangażowany w uczenie się przez całe życie. Wykorzystując te cechy, będziemy lepiej przygotowani do stawiania czoła wyzwaniom i wykorzystywania pojawiających się możliwości, odgrywając aktywną rolę w budowaniu jaśniejszej, pełnej nadziei przyszłości dla wszystkich.